Kanał piąty.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, a to, a to nasza e, gra i coś dziwnego się
Halo, od...
Halo, halo, odbiór, odbiór.
wydarzyło, bo nie gramy w to, co zazwyczaj.
Odbiór.
Gramy teraz, dzisiaj w coś, co nazywa się S C P e, Containment Breach e, i gramy jako e,
Na kanale piątym.
Pierwsze zasadnicze pytanie, kto dowodzi?
no, porucznik, oficer ochrony. Jest ciekawie na pewno, no bo jest to jakaś dość interesująca jak dla mnie odmiana od tego, co zazwyczaj e, było.
No ja porucznik.
Gramy w S C P. Czym jest S C P? Chyba tłumaczyć nie muszę, chociaż może tłumaczę. S C P to jest e, takie jakby internetowe pasty nazywające się, to jest jakby creepypasty, może nazwijmy to creepypastami. Ogólnie S C P to jest Special Containment Procedure, czyli specjalna procedura kontaminacji, albo hasło samej
Się zaciągnęli, w której ten mostek jest strony.
Słyszałem Tesla.
fundacji S C P, czyli Secure Contain Protect. E, chroń, mm, zabezpiecz, broń.
Coś przez Tesla przychodzi. To chyba naukowcy, bo oni są najbliżej.
E, coś takiego chyba. O co w tym chodzi? Chodzi o to, że jest sobie fundacja, która przechowuje i ła-, wyłapuje i przechowu-, przechowuje rzeczy o, e, jakby o moż-, umiejętnościach, e, paranormalnych.
Chyba. Albo S C P! O, taktyczny naukowiec.
My jesteśmy właśnie takimi ludźmi z fundacji. E, jesteśmy ochroniarzami, ponieważ, e, jesteśmy w placówce, w której, e, właśnie została, e, zrobiona, e, no, pewnego rodzaju wyłom tak zwany. Wyłom,
Może czekajmy przed Teslą po prostu.
wyłom nie jest dobrą rzeczą.
Medyk!
O, właśnie mnie zabili. E, to był jumpscare, e, bo to był taki krasno, tak zwany krasnoludek, czyli, e, S C P Tank J.
Panowie, was, te, was też gnomek zajebał, czy tylko mnie?
No jest to właśnie, on powoduje, że jak cię złapie, no to dostajesz jumpscare'a i umierasz.
Mnie też zajebał. Mały skurwysyn jeden.
Na zawał, teoretycznie według historii.
Niby taki mały, ale wariat.
Ale kontynuując. E, o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że jest sobie fundacja, która właśnie przechowuje zagrażające obiekty, e, jak na przykład, e, chociażby tego krasnoludka, jak na przykład najpopularniejszego chyba S C, S C P sto siedemdziesiąt trzy, który tak zwany mrugacz, który porusza się wtedy, kiedy, e, się na niego nie patrzy.
Wiem, że to małe gówno zabija. To pierwszy raz widzę. Naprawdę nie wiedziałem, że to zabija, to mnie zabiło. Drzwi, zajebiście. No to se poczekamy.
Wtedy jego zadaniem jest oczywiście, e, zabić.
No to panowie, jak tam wam mija dzień?
E, no tak to się już niestety rozgrywa, że trzeba, że on po prostu zabija.
Bądź też panie tudzież.
Poziom mam zerowy, więc to jest akurat trochę słabe.
No, proszę odpowiedzieć.
Mam tysiąc dwadzieścia jeden expa, od tysiąca jest pierwszy poziom i wtedy będę mógł zostać... Ee, czy jest jakaś zmiana?
To ja najpierw powiem, ja mieszkam w Radomiu.
Będę mógł zostać medykiem zamiast naukowcem. E, to samo tutaj jest mniej więcej. E, no, pierwszy poziom nic mi w sumie nie da, dopiero od trzeciego poziomu mogę się, e,
Aha, fajnie, S C P mnie zabił.
A kim byłeś?
pojawić.
E, personelem klasy B.
E, ogólnie, e, gra polega na tym, no cóż, bo inaczej,
Dziś, strzelałem do M T F-ów, ale mnie zabił.
No, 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 niektórzy
to, to zależy od tego, kim jesteśmy, tak? Możemy być postaciami, e, jakby
Chyba ich trochę nawet obiłem.
Bo inni mi nie odpowiadają, bo są kutasiarze, to jak ci minął dzień?
personelem klasy D, czyli personelem, na którym normalnie w fundacji przeprowadza się testy. Możemy być
No wiesz, to jest tylko
E,
naukowcem, który te testy przeprowadza.
gatunek ludzi.
mogę ci odpowiedzieć.
Możemy być yy,
Wstałem, poszedłem do sklepu, przyszedłem, zjadłem śniadanie i wszedłem na serwer jak na razie.
ochroniarzem z...
Był tam taki Paweł.
No i ja podobnie.
A co?
Gdy jechałem na mdy, to go
Tylko że ja
Możemy być yy, na przykład z...
spotkałem, a potem po śniadaniu go znalazłem.
Ja miałem tak kurwa tam.
miałem inaczej, ja poszedłem...
Okej, czekajcie, muszę...
Kurwa, ja sobie wstałem, zjadłem śniadanie i gram, jak zwykle.
Nie pojechałem do Egiptu, tylko grałem w Minecraft. Jej.
Cicho tam, minecraftowe dzieci.
Nawet śniadania nie jem. Ja od razu, ja obok łóżka się budzę.
Czekajcie, muszę to ustawić, żeby to działało. Mm, dobrze, że, że ja
Anorektyk.
On żyje na powietrzu.
głuchnę trochę. A i wy pewnie też będziecie musieli...
Żyje kurwa na Minecrafcie.
Yy, będziecie mieli problem.
Wystarczy, że sobie tam kotlet.
No dobra, tak będzie dobrze.
Nie no, wiesz, on podchodzi do świni w
Yy,
Żyje.
prawdziwym życiu, zaczyna bić ją pięścią, co nie?
Okej. Chodzi o to, że są pewnego rodzaju jakby
Czeka, aż wypadnie mięso, a ona
Potem go machałem
postacie, no i jest, są ochroniarze, którzy mają za zadanie odbić naukowców, zabić personel D,
mu oddaje.
Jedno.
no i są S C P, które za zadanie mają uciec.
Plan, nie? Bo jako naukowiec ten, jeżeli się nie mylę, chyba porucznik miał problem z jaszczurem, bo był jako jedyny z nim walczył w zbrojowni.
Personel klasy D też ma za zadanie uciec, naukowcy mają za zadanie być od, odeskortowani przez
Nie? To wziąłem łom i się przygotowałem i go
No to przypomnął.
em, policję.
wywaliłem, nie?
E, przez policję, no M T F tak zwane, e,
Tak dla beki, bo powiedziałem, że jeszcze po apteczkę skoczę, bo nie mieliśmy szans z nim wygrać, nie?
No.
czyli...
To młociaczy się zablokowałem, a ten podszedł, a ten podszedł tak z ciekawości zobaczyć, co się stało, nie?
E, Boże, nie pamiętam jak to się teraz rozwija.
I podniósł tego łoma i tu.
E, M T F-y to było Tactical Force, to było chyba...
Mnie zajebał gnomek.
Oj, nie pamiętam już. E, ogólnie no, zadania są różne.
Jestem szczęśliwy z tego.
E, są różne metody.
Karakan, ale wariat.
Chodzi głównie o to, żeby zdobyć karty, uzbroić się, przeżyć. Zależy od postaci, tak na dobrą sprawę te role się zmieniają.
A jakie słodkie. Słodkie to to nie.
Ja osobiście tematyką S C P interesuję się dość mocno, dlatego bardzo, bardzo podoba mi się w ogóle pomysł takiej gry, ponieważ jest to
W Minecrafcie trzcina cukrowa jest słodka. Cukier robi.
Pytanie, jeżeli już się wbije ten drugi level, co nie?
interesujące. W ogóle możemy obejrzeć sobie całą placówkę z góry, z chęcią nawet opiszę mniej więcej, co się dzieje.
To jest za każdym razem się jestem za, zainfekowanym?
Więc tutaj mamy klasycznie cele, w których te S C P się znajduje.
Za każdym razem jest nim czy jak? A to przewalone.
Tutaj mamy przejście, tutaj jest stołóweczka, tu jest wejście do tak zwanego panelu kontrolnego, który kontroluje cele S C P
Nie, jak jeden, jak, jak, jak jeden na rundę tylko, bo byłoby to zbyt O P.
A to głupio.
sto siedemdziesiąt trzy. S C P sto siedemdziesiąt trzy znajduje się tutaj i jest tu przechowywany. E, Tutaj możemy sobie przejść, tutaj jest S C P, którego nie pamiętam numerku, e, ale jest on jakby jest on inter-, jest to S C P zero
Jakim cudem ten mały kajetan Max yy, ma ten taki level? X D zabili go.
Bo gra na tym serwerze, dlatego ma taki poziom.
dwanaście. To jest jakby rozpiska nutowa, w której znajduje się coś, hmm, jakby to nazwać,
No. A, to chciałam.
Czy to Kaiser nie zabił kogoś arbuzem?
którą każdy pragnie ukończyć, ale kończyć ją może tylko i wyłącznie używając własnej krwi jako tuszu.
X D.
Oczywiście nie jest to zbyt dobre i dłuższe spędzenie
Króle dawaj,
Bo to i to jest do czwartego, a T F jest...
zabija. Tutaj mamy S C P dziewięćset czternaście, czyli tak zwaną ulepszarkę, która jest według mnie jednym z zabawniejszych, yy, o, snaf jest, yy, którą jest według mnie jedną z zabawniejszych rzeczy, jaka w ogóle istnieje, jeśli chodzi o e, u, jak chodzi o S C P, ponieważ ona ma, jak tu widzicie, aż pięć ustawień.
N B O, najpierw, najpierw zobacz, ile mam godzin na serwerze, a później powiedz, czy skasowałem poziom.
Kiedy Sowietnik odebrał broń, a, na, a za tobą biegnie y, dwóch S C P-ków.
Jeżeli wrzuci się, e, coś tutaj, ustawi się coś i tu wyjdzie nam coś albo gorszego, albo lepszego.
Czujesz tam coś przy teczki, a stoisz tam cały czas.
Oczywiście jest zabawne na ten, na o tyle, że jeśli chodzi o,
No zapomniałem, że
Jest takie coś jak kampienie tutaj.
e, jakby różnego rodzaju, mm, <laughs> e, że
Zabronione.
Moment, kiedy uciekasz i słyszysz przy gejcie i zabija ci Tesla.
jakby polecam ogólnie poczytanie sobie o tym, <laughs> ponieważ to ma jeden z zabawniejszych, e, wpisów.
No.
Na przykład wrzucono tutaj beton, e, zdjęcie S C P sto siedemdziesiąt trzy ustawiono na very fine, no i wyrzuciło trzydzieści S C P sto
Nie ze względu na to, że e, nasz wspaniały technik po prostu nie wgrał jeszcze aktualizacji dobrze.
Nowa mapa do S C P.
siedemdziesiąt trzy, e, które mają po piętnaście centymetrów i są niezwykle agresywne, ale niestety są zbyt małe, żeby komuś coś zrobić, tylko uderzają ludzi w łydki, e, z dużą prędkością, co powoduje tylko i wyłącznie dużą irytację.
Bo mapa, która mi się nie ładuje. I nie, i, i nie, nie tylko mnie. Praktycznie jeden z instancji aktualizacji się nie wczytuje.
E, co jest według mnie dość śmieszną rzeczą, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o ogólnie.
To oni myśleli, że to ten gnomek to jakiś leżący item.
No i to jest Light Containment Zone, czyli sfera, w której jakby przechowywane są
Nie, gnomek,
X D.
niektóre S C P, ale na pewno nie są one tak groźne.
gnomek to według mnie najlepszy S C P, zwłaszcza że wygra jumpscare.
Tutaj jest Heavy Containment Zone, widać po barwie.
Yy, wiecie co? Ja bym dał M C M D ten, yy, E D M-a.
I tu są S C P, które teoretycznie są dużo groźniejsze.
Zrobił przed chwilą Nine Tail, Nine Tail Foxa.
To jest S C P bodajże sto siedemdziesiąt trzy, jeśli się nie, nie, zero siedemdziesiąt dziewięć i jest to komputer.
To są T I.
To są żołnierze T I.
Komputer, który łączy się z, mm, który
Serio?
Dzisiaj miał obserwuj.
wirusuje, jest dość agresywny wobec wszystkiego. E, tutaj
Chce mi się.
Muszą, muszą deportować, zabić naukowców
przechowywane jest, tutaj jest silos rakietowy, w którym przechowywane są głowice
No co ty, nie
i et cetera.
nuklearne.
wiem.
W ogóle
Ale mi...
E, no bo je-, jest plan S C P, że jeżeli wszystko się wyzwoli, no to wtedy trzeba uruchomić, e, głowice nuklearne, żeby one rzuciły się na wszystko.
Natfor jesteś? Nie. Kamil z tym łomem wtedy odwalił, to było tak genialne, że tam też widziałem.
E, tutaj mamy S C P osiemset dziewięćdziesiąt pięć, który jest trumną, trumną, z której za jakiś czas wychodzą...
Był dobry, nie?
O, to jest czwóreczka, wow!
Ja sam nie wiedziałem, że ten łom tak się idealnie wpisuje, idealnie do tych drzwi i zablokuje, ale
E, z której co jakiś czas wychodzą różnego rodzaju, e, potwory. E, potwory, które no nie są zbyt, e,
Blokowaliście łomem drzwi?
nie, po prostu tego, zamykając drzwi rzuciłem przypadek łom, nie?
przyjemne, jeśli o ogólne, e, rozliczenie chodzi.
I nagle się drzwi zablokowały, a byliśmy tylko w dwójkę, nie mieliśmy szans z jaszczurem, nie?
E, znaczy to są ludzie. Lu-, znaczy to nie są do końca ludzie, ponieważ p-, przejawiają dużo większą agresję i dużo większe hmm, umiejętności, jeśli chodzi o wszystko, ponieważ no, oni sprawnie są w stanie zabić z trzydzieści parę osób.
To wiesz, prosiliśmy o wsparcie. Zablokowałem tym łomem te drzwi, nie? Tak siedzę i proszę o wsparcie, żeby ten jaszczur nie wybiegł, nie? Bo on bez problemu mógł ten łom wywalić dla wszystkie myszy, nie? I nagle on do niego, on tak podchodzi z ciekawości do tego łomu i nagle go podnosi. Drzwi się otwierają, a
E, przynajmniej tak według loków. Tu jest kolejne miejsce do przechowywania, albo nie, chyba jest do przechowania.
dwadzieścia pięć życia.
Tak, tu jest S C P zero czterdzieści dziewięć, tak zwany Plague Doctor. E, to jest istota, która przemienia, e, postacie w zombie, jeżeli je dotknie. E, tutaj leży inna karta, w ogóle karta poziomu drugiego jakaś tam słaba. Tutaj przechowywany jest, e, S C P zero trzydzieści pięć, który jest maską, e, która przejmuje, e, ludzi, przejmuje jakby ich, e, ciała, a następnie, no cóż, chce uciec. Jest ona niezwykle groźna, ponieważ, e, wtedy ciało staje się odporne na wszystko.
Jezu, jak, jak ja lubię to czytać te połowy banów, najlepszy jest regulamin, dobra lektura.
O, runda się skończyła, więc, e, myślę, że rozegramy spokojnie jeszcze jedną partyjkę.
Yy, wiesz co?
Może tym razem nie padnę tak szybko.
Najlepsze było niedawno.
Bardzo nie lubię krasnoludka, ponieważ krasnoludek jest dość mocny.
Dwie może godziny temu się.
Zaczynamy jako personel klasy D. E, mamy parę chwil i teraz musimy tak na dobrą sprawę mm, polecić. Gramy z ludźmi z Polski, gramy na serwerze, który jest dość ludny, jeśli o to chodzi. Och, no i niestety uciekły już S C P. E, pojawiły się one e, ogólnie i mogą nas zabijać. S C P oczywiście nie będą w żaden sposób się z, jakby bawić, będą po prostu próbowały nas wszystkich zabić. Eee... O Jezu, myślałem, że to jest ten właśnie S C P sto siedemdziesiąt trzy. Jest to trudne, ponieważ nie wiem, czy to, tak, to jest zaimplementowane mruganiem, więc jeżeli my mrugamy, no to no niestety on się rusza. Wejdziemy sobie tutaj, ponieważ tu na dole może być ukryta karta dostępu. Nie, ale jest pancerz ognioodporny, co może przedłużyć nam życie przy spotkaniu z jednym z S C P. Tu nie ma żadnej karty, ale mamy pancerz ognioodporny i daje nam to duży... Ojejku, coś wyłączyłem. W cztery. Czekajcie, czekajcie, ja to schowam. Dobra. Aha, dobra, czyli coś mi się nie udało. To będzie tak wisieć. Hmm. Musimy znaleźć kartę, jakąkolwiek. Najlepiej, no, żeby to była trójka, ale niekoniecznie, bo jeżeli znajdziemy dwójkę... Nie no, trójka musi być, bo bez trójki nie dostaniemy się do... Yy, Okej, jakiś weteran. No tutaj powinniśmy się dostać. Halo? Halo, jest tam kto? Mo- możemy sobie rozmawiać yy, właśnie z ludźmi. O, jak to się runda zakończyła? Albo to błąd jakiś jest. No dobra, nic to. Tam chyba ktoś jest, ale... No, no właśnie, widzicie? No i to jest niestety mój smutny koniec. Był to dyrektor placówki, który po prostu mnie zabił. No cóż, niestety zdarza się to. E, nie było to zbyt dobre. Bardzo szybko poszedł, no ale to jest ta, pokazać wam, no to był dyrektor poziom Omni, to jest chyba poziom ósmy albo dziewiąty. Bardzo mocna sprawa. E, ma bardzo dużo rzeczy, no i ma po pierwsze kartę poziomu Omni, która jest strasznie, ale to strasznie e, trudna do przebicia. Po prostu nie ma mocniejszej karty, ona otwiera wszystkie drzwi, więc na dobrą sprawę no nie ma nawet co gadać. Jest to po prostu postać dużo, dużo, dużo lepsza.
Ale posłuchajcie, pograliśmy trochę. Mam nadzieję, że ten tryb wam się też spodoba. Akurat mało tu mogłem grać, a więcej rozmawiać. No cóż, tak po prostu mi się to ułożyło. Mam nadzieję, że wam się jednak podobało. I zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków na moim kanale. A my będziemy widzieć się tu w przyszłości. Cześć!